Dobra, witamy w części drugiej. No i będziemy nagrywać. No dobra, czekaj, odpal system.
Ty podskocz, jak będziesz mówił, że już zacząłeś.
A już zaczęliśmy. Przywitaj się.
Hello. Bo znowu cię zacięło i nie wiedziałem.
Czekaj. No, czekaj.
Ja już zacznę.
Dobra, piszą do mnie, a nie wiadomo co. Czekaj, czekaj.
Złe zacięcie.
Czekaj, czekaj. Dobra, ja już też zaczynam. Spamowałem na tym.
Ale zaczęliśmy.
Dobra, może to przejdziemy. Dobra, czekaj, TP-kom. Dobra.
Wolno się tepa.
Dobra, musimy to przejść.
Kurde, ale to taki będzie koniec escape'a, że lol, lol. Dajcie nam kolejną część, a to tylko był kilkuminutowy pewnie będzie odcinek, bo lubię celeba.
Kurde, na ostatnim znowu.
Vanity tańczy sambę. Dodałem Jaśkowi willę za...
Kurde, z mechanizm zgasł. O kurde. No i od nowa trzeba, tylko trzeba najpierw to przejść.
Jak my tam mamy iść? Jak mechanizm siadł.
Czekaj.
I patrzcie na to.
Czekaj.
A, myślałem, że włączysz GM, a ty sobie flya tylko.
A skąd wiesz, że nie ma? Dobra, czekaj, naładuję mechanizm na fulla.
A dobra, cicho, bo czekaj chwila.
Nie no, to ciebie dobre słychać. Naładuję mechanizm na fulla. Ej, jesteś? Przycięło go. Ej, jesteś?
No, jestem.
No dobra, czekaj, już prawie mechanizm jest.
Ja już zacznę.
Dobra. Ja wyruszę, jak się naładuję na fulla. Bo się tepnę do ciebie.
Nie czekaj, przejdź to sobie sam.
Się
Tak szybko musimy.
No.
Szybko, szybko, szybko. Mechanizm już się kończy, została jedna linijka. Nie, dwie.
O fuck, fly. No szybko. Bo znowu będzie od nowa. Nie no.
Ja.
No i mechanizm gaśnie zaraz.
No i zgasł.
Zgasł.
O, super. Dobra, od jeszcze.
To dobra, ja odtąd zacznę.
Żeby było sprawiedliwie, to od początku.
No, ja cię nie słyszę znów.
Dobra, ty idź już powoli.
Znowu cię nie słyszę.
A teraz słyszysz?
Tak.
No to dobrze. Gdzie już jesteś?
Na tym, co ciągle nie możemy przejść. Ale wtedy przed nagraniem lepiej nam szło.
No właśnie wiem. Nie no. FPS-u mam 60. Nie wiem, czekaj. Dobra, tepa się do mnie, tepa się do mnie. Co klocek <laughs> będziemy robić? Czekaj, teraz ja. Tepa accept i... Czekaj, tepam się. Dobra, ty próbuj. Próbuj szybko. O kurde, tepłem się. O kurde, <laughs> tepłem się do siebie. Już piszą na czacie, że nagrywam. Kurde, nie mogę. Nie.
Ja byłam na końcu. Musisz dać tak myszkę do góry jakby.
Zgasło znowu. Czekaj. Tak, włączam sobie GMA i oświadczam, że ten klocek znika. W tajemniczych okolicznościach.
Wyłączył się mechanizm. Mhm.
Wiem. Dobra, odpalę go. Game mode 0.
Ty robisz ciągle nowe nagranie, czy ciągle kręcisz?
Ciągle kręcę. Dobra, szybko, szybko. Kurde. Znowu będzie co klocek checkpoint. Dobra, tepa do mnie szybko, szybko. Dobra, ja pierwszy idę. Dobra, tepa. Spadłeś. Nie no. Nie no, my tego nie <laughs> zrobimy.
Dobra, wyłącza się mechanizm. Koniec.
Nie. Fly. Dobra, znalazł to jest bardzo trudne. Zaczynamy od tamtego momentu. Koniec, kropka.
No.
Ja.
Ten ostatni klocek jest nie do przejścia. Czekaj. Koniec. Ten klocek był chyba źle postawiony, tak mi się zdaje.
O, dobra, zaraz będzie.
No już chyba padł mechanizm, o ile się nie mylę.
No i pada.
Jestem, jestem. Aż przy końcu. Dobra, od tego momentu znowu.
Zepnij mnie tam.
Czekaj. Wystartuję go. Idziemy znowu od tego momentu, czyli od połowy. Tu mamy checkpointa. Nie no.
To są... A nie, zdawało mi się, lol.
Nie, to dobrze.
Bo był.
Nie no, jeszcze zeskoczyć nie mogę.
No i padł. Padł system. O, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Kurde, ale czekaj. Tam chyba, tam... Czekaj, jest, jest. Kurde.
To zostaw, zaraz uruchomią nam.
Czekaj, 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 bo ktoś był...
Tepnij mnie tam. No ale tepnij mnie tam, no boż.
Czekaj, czekaj. Accept.
Szybko. No i niech ktoś włączy je.
Dobra, modlimy się. Włącz ktoś mechanizm. <laughs>
Ja włączę.
Czekaj, zrobimy taki myk. Nic tu nie było, nic się tu nie działo.
Odtąd zaczynam. Ja to tak, pełen sprint i opa. Ja ze dwóch.
No, czekamy, czekamy. Nic się to...
No jestem.
Czekaj, no już powinno. No, otwórz się. Jak się to otworzy, to ino raz.
Może już koniec. Niech Piotrek zobaczy.
Czekaj. Ten mechanizm powinien jeszcze... Jest, jest, jest.
Jest.
No i to by było na tyle.
Tak, to by było na tyle.
Czekajcie.
Ile nagranie trwa?
Chodź na Warp Diards. Na Warp Diards.
Robimy wielki skok wiary z czterema mieszkami. Ha.
Okej, możemy skakać. Dobra, dziękuję.
Czekaj, zaprosimy tu.
Dobra.
No.
Ludzie zaczną przychodzić.
No i to tu na tyle. I skaczemy.
I
No, ty skaczesz. Skaczemy. Ha, ha, zcheatowałem system. Mam twoje mięsko. Dobra, to na tyle w tym odcinku i cześć.